Cześć! Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam troszkę o przekonaniach. O przekonaniach, czyli o myślach, które często gdzieś zagnieżdżają się w naszej głowie, które towarzyszą nam w różnych sytuacjach codziennych i które, jak się za chwilę okaże, są źródłem naszych emocji, które się potem pojawiają. Te myśli, czy też te przekonania są zwykle zogniskowane wokół trzech rzeczy. Nas samych, czyli to są przekonania, myśli na temat mnie, na temat świata i na temat innych ludzi. Zwykle to są właśnie te trzy kategorie. I teraz, dlaczego te przekonania są tak ważne? Dlatego, że one zawsze są źródłem naszych emocji, naszego samopoczucia, gdyż zawsze ten schemat jest taki sam. Jest sytuacja, są myśli, czy też właśnie przekonania, za nimi idą emocje, a to z kolei jest początkiem jakiegoś konkretnego zachowania. Dlatego jeżeli spotykam się z różnymi pacjentami w, na spotkaniach terapeutycznych, okazuje się, że opowiadają o różnych sytuacjach, w których na przykład zachowali się nie tak, jak chcieli. Czyli emocje wzięły górę, pojawiła się frustracja, złość, jakaś agresja, żal, smutek. I wtedy zaczynamy się zastanawiać, co było ich źródłem tych emocji. Okazuje się prawie zawsze, że dochodzimy do pewnych myśli i przekonań, które pojawiły się w głowie, które zaowocowały tymi myślami. Te myśli, tymi emocjami. Te myśli oczywiście biorą się z konkretnych sytuacji, czyli schemat mamy zawsze ten sam. Sytuacja, myśli, emocje i konkretne zachowanie. I teraz, jeżeli chcemy zadbać o taką zdrową regulację naszych emocji, o to, żeby dobrze nimi zarządzać, chociaż, chociaż niektórzy nie lubią tego słowa, bo ono jest takie menadżerskie i biznesowe, to warto się zastanowić, przyjrzeć właśnie tym myślom. Tutaj też bardzo łatwo możemy przejść do tematu krytyka wewnętrznego, czy też tego okrutnego sabotażysty, ponieważ to on często jest źródłem tych negatywnych przekonań na swój temat, czy też myśli, które nam towarzyszą. Więc mówiąc o przekonaniach, trochę mam też na myśli właśnie tego krytyka wewnętrznego. I teraz, jeżeli myślę sobie o takich konkretnych sytuacjach, z którymi mierzę się razem z moimi, z moimi pacjentami, to chciałabym dać Wam konkretny przykład. Myślę tutaj na przykład o młodych mamach, które przychodzą i żalą się na różne trudności wychowawcze i mówią: kurczę, jestem beznadziejną matką, znowu w tej sytuacji wybuchłam, nie mogłam y, się powstrzymać, nie umiałam być cierpliwa, nakrzyczałam na to moje dziecko, jestem w ogóle do niczego. I wtedy zachęcam, żeby się zatrzymać trochę nad właśnie tym przekonaniem jestem matką do niczego, czy też jestem beznadziejną matką. Analizujemy sobie, jakie emocje ta myśl, to przekonanie powoduje. Oczywiście przygnębienie, smutek, rozczarowanie sobą, żal, yy, yy, zawód, tak? To są takie myśli, które są naturalne. Bardzo często te myśli powodują, że nie próbuję nawet zachowywać się lepiej, wycofuję się z działania albo macham ręką na to, co mogłabym zrobić lepiej, inaczej, bo nie wierzę w to, że może mi się udać. I wtedy zaczynamy się zastanawiać nad tym, takie pada pytanie, a jak chciałabyś się czuć w relacji ze swoim dzieckiem? I wtedy pojawia się cała lista emocji. Chciałabym być spokojna, chciałabym być cierpliwa, chciałabym być wyrozumiała, yy, chciałabym yy, być yy, dużo bardziej opanowana. Yy, I wtedy zadajemy sobie pytanie, no dobrze, ale żeby takie emocje ci się pojawiały, to co powinno być w głowie? Yy, Jaką, jaką myślą powinnaś się karmić, jakim przekonaniem powinnaś się karmić? Yy, W takiej sytuacji, kiedy rzeczywiście na przykład wybuchasz, kiedy coś ci nie wyjdzie w tej relacji z dzieckiem, czyli co możesz sobie pomyśleć, powiedzieć, jakie przekonanie skonstruować, jak przeformułować to przekonanie jestem matką do niczego, żebyś się czuła lepiej. Czyli zamiast jestem matką do niczego, jestem matką beznadziejną, możesz sobie powiedzieć tak, w tej sytuacji dałam ciała, w tej sytuacji nie poradziłam sobie, nie udźwignęłam tego wyzwania, puściły mi nerwy, ale to nie oznacza, że jestem matką do niczego. To oznacza, że w tej konkretnej sytuacji mi się nie udało, ale mam mnóstwo przykładów na to, kiedy dawałam radę, kiedy stanęłam na wysokości zadania, kiedy udało mi się być naprawdę super mamą, kiedy powstrzymałam te emocje i potrafiłam się z dzieckiem porozumieć, wytłumaczyć, wykazać się jakąś empatią. Dlatego tak bardzo ważne jest to, żeby sobie śledzić ten cykl, sytuacja, myśli, emocje i zachowanie. I jeżeli wyłapujemy tam przekonania, które są niekonstruktywne, które nas niszczą, które nas dewaluują, próbujemy sobie przekształcić, przeramować je tak, żeby one były dla nas dobre. I do takiej pracy często zapraszam moich pacjentów, takiego przeramowania tych przekonań, po to, żeby się nie katować, żeby obdarzać się miłosierdziem, zrozumieniem, żeby oddzielać siebie od zachowania, które często pokazujemy na zewnątrz, a które nie zawsze jest naszym standardowym zachowaniem. To bardzo pomaga patrzeć na siebie z taką większą wyrozumiałością i uczy nas tego, jak lepiej zarządzać emocjami, czyli jak dostarczać sobie tych lepszych emocji, bo wiemy, że one pochodzą od myśli. Do takiej pracy nad sobą bardzo Was zachęcam. Odwagi!